Dzień dobry. Witam Państwa. Na pewno Państwo rozpoznajecie to miejsce. Będę próbował dzisiaj oprowadzić Państwa, dzisiaj i jutro, po miejscach w Londynie, gdzie kręcono sceny do serii bondowskiej. Kocham Bonda, kocham szczególnie te stare odcinki, te pierwsze z Seanem Connery, później z Rogerem Moorem, takie troszeczkę lekko z przymrużeniem oka. No i bardzo spodobały mi się szczególnie te pierwsze filmy z Danielem Craigiem. Oczywiście nie uzurpuję sobie, nie będę się starał Państwa przekonać, że pokażę wszystkie miejsca, ponieważ jak ktoś policzył, to Londyn pokazuje się w serii Bonda ponoć dwadzieścia pięć razy w dwudziestu czterech filmach, czy jakoś tak. No to jest po prostu, musiałbym tutaj spędzić wiele dni i pewnie wiele godzin materiału nagrać. Ale wykorzystam to, że jestem w Londynie i pokażę te takie miejsca, które są turystyczne, popularne, tak żebyście Państwo mieli też przyjemność z oglądania tych znanych miejsc, które pewnie znacie ze swoich wycieczek, czy chociażby z innych filmów. No nie chciałbym się pomylić. Wydaje mi się, że to jest albo Skyfall, albo Spectra. James Bond, Daniel Craig, płynie tutaj ze, z asystentem M, motorówką po Tamizie i przepływa pod London Bridge, o ile dobrze pamiętam. Muszę to wszystko posprawdzać. Tutaj się zdałem na swoją pamięć, która widzę, że jest strasznie zawodna.
Proszę Państwa, no niesprzyjające mam warunki. Dzisiaj deszcz pada, boję się, żeby zaraz nie zamoczyć obiektywu, stąd też będę się streszczał. Co mam za plecami? Tak, macie Państwo rację. Jest to siedziba wywiadu brytyjskiego przesławnej M I sześć. I na filmie Skyfall widzimy most, na który za chwileczkę się udam, gdzie M jedzie swoją limuzyną do biura, właśnie zmierza na drugi brzeg Tamizy i w międzyczasie odbiera na swoim laptopie od tutaj antagonisty taki śmieszny mem, po którym za chwilę następuje eksplozja. I w centralnej części tego budynku widzimy taki spektakularny wybuch. Oni oglądają to z mostu. Wszystko dzieje się tutaj na Vauxhall Bridge. I za chwileczkę tam pójdziemy, ustawię, państw-, ustawię kamerę i postaram się właśnie z tej perspektywy coś nakręcić.
No coś niesamowitego mnie spotkało. Ale gratka. Widzicie Państwo tą elektrownię w oddali? Ona znajduje się na okładce Pink Floyd Animals, płyty z siedemdziesiątego siódmego roku.
To, co mogę Państwu polecić, kiedy będziecie spacerować tu wzdłuż Tamizy, na tej prawej stronie, prawej stronie rzeki, to oczywiście ten most, mileni-, most milenijny, który wieczorem jest tak pięknie oświetlony. No oczywiście warto zajrzeć do Tate Modern. Jestem w Londynie z moją młodszą córeczką i ona właśnie też, no, sugeruje, żebyśmy nie pominęli tego miejsca. Także prawdopodobnie jutro wybierzemy się do Tate Modern.
Dobrym pomysłem na spędzenie czasu jest londyński West End, czyli muzykale, teatry, nieprzebrana ilość, taki troszeczkę angielski Broadway. No, dzisiaj jest sobota, także dużo ludzi się przygotowuje już do balang tych sobotnich. Tak wyglądają ulice.
Za plecami mam londyńskie City, centrum rekinów finansjery europejskiej. Jeśli chodzi o bankowość, to obok Frankfurtu, no to tutaj pachnie najbardziej pieniędzmi w londyńskim City. Teraz po wyjściu z Unii pewnie troszkę się zmieniło, ale nadal jest to bardzo ważny ośrodek finansowy na całym świecie. Słychać? Nie wiem, czy Państwo słyszycie Big Bena, jak uderza. Skorzystałem ze ściągi, zobaczyłem, jaki to był film. To był film Die Another Day, czyli Śmierć nadejdzie jutro. Ja nie wiem, jak to zostało przetłumaczone. Chyba coś takiego. Gdzie Pierce Brosnan dochodzi tutaj do końca mostu Westminsterskiego i tam jest takie wejście, które się zachowało. Zaraz Państwu pokażę to wejście. Otwiera drzwi, bo wcześniej dostał klucz do tego, do tych drzwi i schodzi po schodach do stacji metra, opuszczonej stacji metra. Tam czeka na niego M i rozmawiają. I on tam sobie e, tak zażartował, że to jest porzucona stacja metra dla porzuconych agentów, bo akurat to wynikało e, z wątku tego filmu. Dokładnie chodzi o te, o te drzwi.
Pierce Brosnan jest słusznego wzrostu, także on musiał się nieco schylić, żeby tutaj wejść. Ten most westminsterski pojawia się również w filmie Goldfinger. Też jako taka wizytówka i taki sygnał, że znajdujemy się w Londynie. Widzimy Big Bena i, i most. Kolejna scena na moście to kiedy, pamiętacie Państwo, e, Bond z pistoletem trzyma na muszce e, Christophera Waltza, czyli tego naszego e, głównego wroga. Finał filmu, on leży chyba ślepy na jedno oko, czy jakoś tak poraniony, a jest zdany na łaskę i niełaskę Jamesa Bonda. Nie wiem, jakie pieniądze mi dawa- by dawali, żebym zamieszkał na wyspach. Tutaj w Londynie chociażby. No nie, no za żadne skarby, za żadne skarby. Ten typical English weather. I to już jest po prostu wszystko tłumaczę, absolutnie, nie? Że no, to nie do życia jest, bo to tak, i reumatyzm, depresja, o Jezu, nie. To nie dla mnie. Trafalgar Square. E, obok e, Piccadilly Circus, e, e, Tower of London czy London Bridge, no to jest taki top tych miejsc, które powinniśmy e, zobaczyć w Londynie. Już widzę, że obiektyw jest, e, jest dużo kropel, także będę się streszczał. E, zakryta, remontowana fasada National Gallery. Jest to no, jedno z najwięk- najsławniejszych muzeów, jeśli chodzi o sztukę, malarstwo chociażby, na świecie. No, trzeba. To jest obowiązkowy punkt programu zwiedzania Londynu. Tak dobierałem tutaj te miejsca bondowskie. No, wybiórczo, no bo musiałem to zrobić w ten sposób, przyjąć jakiś klucz i uznałem, że najlepiej po prostu połączyć z tymi najbardziej znanymi miejscami. No i tu ta ulica e, Springs Garden znajduje się obok e, Trafalgar Square, e, tego placu, który, e, gdzie stoi pomnik admirała Nelsona na takim wysokim cokole. W tym miejscu, w ostatnim filmie z serii bondowskiej, czyli Nie czas umierać, Bond y, y, rozmawia, to jest taka emocjonalna rozmowa ze swoją ukochaną, którą gra francuska aktorka Lea Seydoux. Zawsze mam kłopot z wymową tych francuskich nazwisk.
Buckingham Palace. No, takie kultowe miejsce w Londynie. Tutaj mieszka rodzina królewska. Niedawno pożegnana królowa Elżbieta, która panowała wiele lat. I w filmie Die Another Day, w tym miejscu właśnie, przy wejściu do pałacu Buckingham, przy tej bramie i gdzie widzimy w kadrze również pomnik królowej Wiktorii, taki z białego marmuru. Bardzo mi się podoba ten pomnik. To tutaj ten Koreańczyk taki, który został tam zmutowany, jakiś taka na zasadzie jakiegoś e, operacji D N A, nadano mu zupełnie inne oblicze. No, wiele pani by pozazdrościło pewnie temu e, panu, że można tak diametralnie się zmienić. No, w każdym bądź razie on skacze, ląduje tutaj, tutaj jest tłum zebranych dziennikarzy, od razu do niego zagadują. No i pośród tego tłumu możemy się dopatrzyć naszego Jamesa Bonda, czyli Pierce'a Brosnana. Die Another Day już został nakręcony w dwudziestym pierwszym wieku, bo o ile dobrze pamiętam, to w dwa tysiące drugim roku. I to był ostatni film z Pierce'em Brosnanem. A później e, już mamy w dwa tysiące szóstym roku mocne wejście Casino Royale i tutaj taka e, przeudany debiut e, Craiga w roli Jamesa Bonda, nawiązujący do najlepszych tradycji właśnie e, Bondów ze Seanem Connery. No, powiem tak, że jakoś nie żałowałem, e, kiedy żegnano e, Pierce'a Brosnana w roli agenta zero zero siedem. Nawet tą kopułę widzicie Państwo tam ponad dachem tej instytucji starej, londyńskiej. W filmie w jej tajnej służb, w tajnej służbie jej królewskiej mości. O, tak brzmi dokładnie tytuł. To był chyba szósty odcinek. Sean Connery po pięciu odcinkach został zamieniony na ten jeden raz przez George'a Lazenby'ego.
Tylko raz zagrał, tylko właśnie w tym odcinku. No to był taki, to był ważny film, bo to film, w którym się wiele działo, bo tam e, zakochał się w kobiecie, którą e, poślubił, a ona została zabita. No to <laughs> bardzo, bardzo poważny odcinek. E, I tu e, chyba z tego co pamiętam, to ono się udał, mm, żeby odszukać jakieś korzenie rodowe. E, został wynajęty do tego i tylko słychać jego głos. Na ekranie widzimy ten budynek. Jakiegoś takiego mam pecha, mnie prześladuje, że co jestem w Londynie i chcę wejść do katedry Świętego Pawła, no to albo jest msza. Raz mnie poirytowało to, że były jakieś tam bilety. No, nie jestem przyzwyczajony do tego, żeby wchodzić do świątyni i płacić <laughs> za bilety. To nie to, że ze skąpstwa czy z chytrości, absolutnie. Tylko po prostu uważam, że świątynie powinny być otwarte. No i tym razem też e, mi się nie udało. Może jeszcze raz jutro spróbuję. Jak nie, to może innym razem. Wczoraj deszcz, a dzisiaj wiatr nam trochę przeszkadza. E, dalej kontynuujemy tą wycieczkę po Londynie tropami Bonda. No i pretekstem, żeby zajrzeć tutaj do tego ikonicznego miejsca, chociaż nie lubię tego określenia, ale tak trzeba powiedzieć, że to jest jedno z takich najważniejszych turystycznie miejsc Londynu, czyli e, Tower Bridge. Obok mamy Tower of London. Kiedyś odstałem kolejkę i poszedłem tam zwiedzić i byłem troszkę zawiedziony, powiem szczerze. I dzisiaj patrzę właśnie na te tłumy turystów, które tam zmierzają i, i tak sobie myślę, że dobrze, że już mam to za sobą. E, chodzi o ten budynek taki futurystyczny, ten taki zakręcony, można powiedzieć, lekko stożkowaty. To jest, to się nazywa London City Hall i tam widzimy już nowego M, no bo wiadomo, Judi Dench pożegnała się z tą rolą, przejął pałeczkę po niej Ralph Fiennes i Ralpha Fiennesa widzimy, jak tam ze swoim asystentem w koło właśnie idą i rozmawiają, toczą jakąś rozmowę. Także To jest kolejne tutaj miejsce, które chciałem Państwu pokazać właśnie na trasie miejsc bondowskich w Londynie. Wszystko dobre się szybko kończy i moja wycieczka również. Chciałbym Państwu podziękować za uwagę. Mam nadzieję, że ten materiał się spodobał. No, tak jak zaznaczyłem na wstępie, nie było moją ambicją, żeby pokazać wszystkie czy większość miejsc związanych z tym serialem londyńskich, no bo tak jak powiedziałem, to trzeba by było zarezerwować na to kilka dni, samochód i, i tak dalej. Ale ta, te miejsca, które odwiedziliśmy, jak zauważyliście Państwo, były dobierane pod tym kątem, żeby gdzieś obok mieć coś właśnie takiego, jak mam za plecami. Jeszcze raz Państwu dziękuję i do zobaczenia.